Chłopca, co ma czarne oczy. Mam takiego chłopca, co ma czarne oczy. Keby jŏ sie z malŏrzami znała, to by jŏ sie wymalować dała. Hej, malŏrz, malŏrz, maluj na czerwono, żeby mi sie licko rumieniło. Hej, malŏrz, malŏrz, maluj na czerwono, żeby mi sie licko rumieniło. Powiadają ludzie, że ja malowana, a ja u matuli ładnie wychowana. To i kola, kola, la, la, to i kola, kola, la, to i kola, kola, la, la, to i kola, kola, la. Ładne oczy mamy, na sie spoglądamy, cóż komu do tego, że my się kochamy. To i kola, kola, la, la, to i kola, kola, la, to i kola, kola, la, la, to i kola, kola, la, to i kola, kola, la, la, to i kola, kola, la, to i kola, kola, la, la, to i kola, kola, la. W okieneczku stała, płakała, płakała. Jezus, Jezus Maria, wołała, wołała. Jezus, Jezus Maria, Chryste Panie, będzie mój to chłopiec albo nie. Jezus, Jezus Maria, Chryste Panie, będzie mój to chłopiec albo nie.
W okieneczku stała, czekała, czekała na swojego chłopca, wołała, wołała. Przyjdźże dzisiaj do mnie, Janicku, ucałuję ją twoje licko. Przyjdźże dzisiaj do mnie, Janicku, ucałuję ją twoje licko. Stóp po podłodze, nie zawadzaj, noga nodze, noga nodze zawadziła, Marysia się przewróciła.
Nie, tu był właśnie w Myślęcinku na tym, na też wojewoda.
Na Dunajkę kiepcy dali, co by my je szanowali. Ale my se nie od tego zatańczymy siustanego. Hej!
Tu po prawej?
Siustu, siustu po tej ziemi, niech się trawka nie zieleni, jak się trawka zazieleni, posiustamy do jesieni.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
O, ja cię nie mogę. Co tu się wydarzyło? Chyba rekord trasy. Kornelia. No tak. Dobrze, to za chwilę to wszystko uporządkujemy i organizator zaprosi trzy pierwsze osoby na scenę. A w ogóle to słuchajcie, jak już będziecie medale mieli, to wszyscy chodźcie, zapraszam na scenę, zrobimy wspólną, bardzo uporządkowaną fotkę i tam wręczymy nagrodę. Chodźcie na naszą scenę, a fotoreporterów wtedy poprosimy o przestawienie się. Na razie wręczamy. A już widzę, jest chyba ktoś, kto będzie wręczał nagrody. Miejsce trzecie, numer 2, pani Kornelia. Pani Kornelia dostała voucher od Igi Baumgart-Witan. Ona ufundowała trening. Gdzie jest Iga? Iga chyba poszła buty przebrać. Iga, jeżeli mnie słyszysz, zapraszamy tutaj. A jest, no. Królowa. To czemu ty nie wręczałaś swojego vouchera? Dawaj, dawaj, musimy to uwiecznić na zdjęciu. Jesteśmy to w stanie zrobić. O, oczywiście Iga i Kornelia. Teraz Kornelia będzie trenowała pod okiem Igi Baumgart-Witan. A prezes Fundacji Chcę Pomagam wręcza voucher na nurkowanie, słuchajcie, niezwykła sprawa. Zapraszamy raz jeszcze do zdjęcia. Zwyciężył Nikodem! Co za spryciarz w power tape'ach, słuchajcie. To jest patent na przyszły rok, może będzie jeszcze więcej mężczyzn. Bieg na szpilkach 2025 zakończony, a jak ktoś chce sobie jeszcze polatać, pobiegać, to zapraszamy, można szpileczki brać i przekonać się, jak to jest biec w szpilkach. Dziękujemy bardzo. To jest kamper na weekend. Iga Baumgart, witam. Nie wiem, czy pojedziesz tym kamperem na te Mistrzostwa Europy, czy po tych mistrzostwach zrobisz jakąś podróż. Serdecznie dziękujemy. Biuro Podróżników Flugo. Wielkie dzięki za nagrody i za docenienie naszej olimpijki.